1/10. Czy zdajesz sobie sprawę, że większość mężczyzn niszczy swojego penisa, nawet o tym nie wiedząc? Badania i doświadczenia urologów pokazują, że aż 9 na 10 facetów popełnia te same błędy podczas masturbacji. Wydają się niewinne, bo tak robi każdy, ale w rzeczywistości prowadzą do mikrourazów, problemów z erekcją i osłabienia wrażliwości. Masturbacja sama w sobie nie jest zła, wręcz przeciwnie, może być zdrowa. Ale te trzy techniki, o których zaraz ci powiem, dosłownie rujnują twojego penisa, jeśli stosujesz je regularnie. Pierwsza technika, najczęstsza i najbardziej szkodliwa, to zbyt mocny uścisk, znany jako tak zwany death grip. Polega na tym, że ściskasz penisa tak mocno, że odtwarza to efekt nienaturalnie silnej stymulacji. Problem w tym, że tkanki prącia są delikatne i źle znoszą taki ucisk. Z czasem pojawiają się mikropęknięcia, zmniejszona wrażliwość i coraz większe problemy z osiągnięciem erekcji podczas seksu z partnerką. Organizm przyzwyczaja się do jednego, ekstremalnego bodźca i zaczyna odrzucać naturalne, subtelniejsze sygnały. Urolodzy ostrzegają, że wieloletnia praktyka death grip może prowadzić nawet do powstania blizn i skrzywień prącia. I choć wielu mężczyzn bagatelizuje ten problem, to właśnie on jest jednym z najczęstszych powodów, dla których w gabinecie pojawiają się 40- i 50-latkowie z zaburzeniami erekcji. Dlatego jeśli rozpoznajesz u siebie ten nawyk, to pierwszy moment, by powiedzieć stop. Twój penis nie jest narzędziem do katowania, tylko organem, o który musisz dbać. Za chwilę poznasz dwie kolejne techniki, równie powszechne i równie groźne, a większość mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo je stosuje. Druga technika, która w ciszy niszczy twojego penisa, to masturbacja w pośpiechu, szybkie, nerwowe ruchy, często w nienaturalnej pozycji. Wielu mężczyzn robi to od młodości, gdy musieli zdążyć, zanim ktoś wejdzie do pokoju. Problem w tym, że taki nawyk zostaje na lata. Twój mózg uczy się, że seks to sprint, a nie proces. Penis reaguje na sygnał już teraz, a kiedy później jesteś z partnerką, pojawia się kłopot. Zamiast cieszyć się bliskością, twoje ciało automatycznie próbuje jak najszybciej doprowadzić do finału. To prowadzi do przedwczesnego wytrysku i frustracji, zarówno twojej, jak i partnerki.
Co gorsza, masturbacja w pośpiechu obciąża naczynia krwionośne i mięśnie dna miednicy. Silne, krótkie ruchy powodują nadmierne napięcie, które z czasem może prowadzić do bólu w podbrzuszu czy osłabienia erekcji. Zamiast trenować cierpliwość i kontrolę, wzmacniasz w sobie mechanizm szybkiego wyzwalacza. Wielu urologów zauważa, że to właśnie ten schemat odpowiada za większość przypadków ejakulacji przedwczesnej u mężczyzn po 30 i 40. Rozwiązanie wydaje się banalne, ale wymaga dyscypliny. Spowolnij. Masturbacja nie powinna być jak wyścig z czasem, tylko jak trening kontroli. Zmieniaj tempo, rób pauzy, skup się na oddechu. Kiedy uczysz się wytrzymywać dłużej w samotnej praktyce, automatycznie przenosisz tę umiejętność do życia z partnerką. To prosta droga do większej satysfakcji i poczucia panowania nad własnym ciałem. Masturbacja w pośpiechu to jeden z najbardziej zakorzenionych błędów, bo wynika z dawnych nawyków, których nigdy nie skorygowaliśmy. Ale świadomość to pierwszy krok. Teraz wiesz, że to nie tylko niewinna praktyka, ale realne zagrożenie dla twojej potencji. A za chwilę poznasz trzecią technikę najbardziej podstępną i niestety najczęściej stosowaną przez mężczyzn w każdym wieku. Trzecia technika, najbardziej podstępna i najczęściej spotykana, to masturbacja uzależniona od ekranów i pornografii. Dla wielu mężczyzn to rutyna bez telefonu, laptopa czy tabletu trudno im w ogóle zacząć. Problem w tym, że pornografia działa jak narkotyk. Dostarcza gigantycznych dawek dopaminy, a twój mózg szybko się do nich przyzwyczają. To, co na początku podniecało, po kilku miesiącach wydaje się zbyt słabe. Zaczynasz szukać coraz mocniejszych bodźców, coraz bardziej ekstremalnych scen. Twój układ nerwowy reaguje tylko na nierealne obrazy, a w prawdziwym życiu erekcja staje się coraz słabsza i mniej stabilna. Lekarze nazywają to porn-induced erectile dysfunction, czyli zaburzenia erekcji wywołane nadmiernym oglądaniem pornografii. Brzmi jak wymysł. A jednak gabinety urologów i terapeutów coraz częściej odwiedzają 30- i 40-latkowie, którzy nie potrafią utrzymać wzwodu przy partnerce, choć podczas masturbacji z filmem nie mają problemu. To cichy kryzys męskości, o którym wciąż mówi się zbyt mało. Co więcej, pornografia fałszuje twoje oczekiwania. Mózg przyzwyczajony do sztucznego scenariusza i nienaturalnych proporcji zaczyna wymagać tego samego w rzeczywistości. A kiedy partnerka nie spełnia tych wyimaginowanych standardów, twoje ciało reaguje brakiem podniecenia. To nie tylko problem fizyczny, ale też psychiczny, bo rodzi frustrację, poczucie winy i dystans w związku.
Jeśli zauważasz, że nie potrafisz osiągnąć erekcji bez ekranu, to znak alarmowy. Ograniczenie pornografii i powrót do naturalnej stymulacji oddechu, dotyku, wyobraźni to jedyna droga, by odzyskać wrażliwość i moc. Pornografia może być dodatkiem, ale nigdy fundamentem twojej seksualności. Jeśli pozwolisz jej przejąć kontrolę, stopniowo odbierze ci to, co najważniejsze, naturalną erekcję i pewność siebie w łóżku. Teraz, kiedy znasz już trzy techniki niszczące twojego penisa, czas skupić się na tym, jak się od nich uwolnić i odbudować naturalną sprawność. Pierwszym krokiem jest zmiana świadomości. Musisz przestać traktować masturbację jak mechaniczny nawyk. To nie jest sprint do finału, ale trening twojego ciała i układu nerwowego. Jeśli dotąd stosowałeś death grip, zamień mocny, sztywny uścisk na delikatniejszy dotyk. Twój penis potrzebuje bodźców zbliżonych do tych, jakie daje seks z partnerką, a nie ekstremalnego ucisku, który otępia zakończenia nerwowe. Początkowo może być trudniej osiągnąć orgazm, ale to naturalne, twoje ciało musi się na nowo nauczyć reagować na subtelniejsze sygnały. Drugim krokiem jest spowolnienie tempa. Jeśli latami trenowałeś szybkie ruchy, twój organizm zna tylko jeden tryb: błyskawiczny wytrysk. Zamiast tego świadomie zwolnij. Wprowadź pauzy, zmieniaj rytm, skup się na oddechu. Możesz nawet potraktować to jako ćwiczenie kontroli, które później wykorzystasz z partnerką. Im dłużej potrafisz wytrzymać w samotnej praktyce, tym łatwiej będzie ci panować nad sobą w łóżku. To jak trening mięśni, cierpliwość i konsekwencja dają najlepsze efekty. Trzeci krok to ograniczenie pornografii. Nie chodzi o to, by od razu całkowicie rezygnować, dla wielu mężczyzn byłoby to zbyt drastyczne. Zacznij od prostego eksperymentu. Raz w tygodniu masturbuj się bez ekranów, używając wyłącznie wyobraźni. Z czasem zwiększaj częstotliwość. Dzięki temu twój mózg odzyska naturalną wrażliwość i przestanie uzależniać się od nienaturalnych obrazów. Wielu mężczyzn już po miesiącu zauważa, że orgazmy są intensywniejsze, a erekcje stabilniejsze. Te trzy zmiany, delikatniejszy dotyk, wolniejsze tempo i mniej pornografii, to fundament, na którym odbudujesz swoją moc. To nie są wielkie rewolucje, ale codzienne decyzje, które krok po kroku przywracają twojemu penisowi zdrowie i naturalną siłę.
Po kilku tygodniach wprowadzenia zmian zaczynasz zauważać pierwsze pozytywne efekty i to szybciej, niż myślisz. Najczęściej pojawia się coś, co wielu mężczyzn traktuje jak sygnał młodości – silniejsze poranne wzwody. Jeśli wcześniej były rzadkie lub bardzo słabe, nagle zauważasz, że penis reaguje mocniej i dłużej utrzymuje sztywność. To znak, że krążenie w miednicy poprawia się, a tkanki odzyskują swoją naturalną wrażliwość. Dla lekarzy to jeden z najlepszych wskaźników zdrowia seksualnego. Twoje ciało mówi ci wprost, że zaczyna działać lepiej. Drugim sygnałem jest większa kontrola. Dzięki wolniejszemu tempu i unikaniu pośpiechu zauważasz, że nie musisz już kończyć w kilka minut. Zaczynasz bawić się rytmem, odczuwać przyjemność w nowy sposób i wytrzymujesz dłużej. To daje ogromną pewność siebie, bo wiesz, że ten sam mechanizm zadziała w łóżku z partnerką. Przedwczesny wytrysk przestaje być twoim największym wrogiem, a ty czujesz, że naprawdę panujesz nad własnym ciałem. Trzeci efekt to zmiana w psychice. Kiedy masturbujesz się bez pornografii, orgazmy stają się bardziej naturalne i intensywne. Zamiast poczucia pustki i zmęczenia pojawia się odprężenie i lekkość. Po kilku tygodniach wielu mężczyzn zauważa też lepszy sen, mniej stresu i więcej energii w ciągu dnia. To efekt obniżenia poziomu kortyzolu, hormonu stresu i odzyskania równowagi dopaminowej. Pierwsze tygodnie mogą być trudne, bo organizm musi oduczyć się starych schematów. Ale każdy kolejny dzień, w którym wybierasz świadomą masturbację zamiast destrukcyjnych technik, to krok w stronę mocniejszych erekcji, większej satysfakcji i pełnej kontroli. Twoje ciało szybko pokazuje ci, że ta droga naprawdę działa. Szósta część to spojrzenie na efekty, które wykraczają daleko poza sypialnię. Kiedy odzyskujesz mocniejsze erekcje i lepszą kontrolę nad wytryskiem, zmienia się nie tylko twoje życie seksualne, ale całe poczucie własnej wartości. Zaczynasz patrzeć w lustro z innym nastawieniem, widzisz faceta, który przejął kontrolę nad sobą, a nie kogoś, kto jest zakładnikiem złych nawyków. Ta pewność siebie przenosi się na każdą dziedzinę życia, rozmowy w pracy, relacje z ludźmi, a nawet sposób, w jaki się poruszasz czy patrzysz innym w oczy. Drugą zmianą jest energia. Zamiast czuć się wyczerpany po mechanicznej, szybkiej masturbacji przy ekranie, po świadomej praktyce odczuwasz odprężenie i lekkość. To sprawia, że masz więcej siły na codzienne obowiązki. Lepszy sen, stabilniejszy nastrój i mniejszy stres to naturalne efekty zdrowego układu hormonalnego. Organizm nie jest już zalewany kortyzolem, tylko korzysta z naturalnego wyrzutu dopaminy i oksytocyny, które równoważą psychikę.
Trzeci efekt to relacje. Kiedy jesteś spokojniejszy, bardziej energiczny i pewny siebie, partnerka to natychmiast zauważa. Bliskość staje się przyjemniejsza, a ty nie boisz się, że zawiedziesz. Twoja rodzina widzi, że masz więcej cierpliwości i obecności. W pracy łatwiej koncentrujesz się na zadaniach i radzisz sobie ze stresem. To dlatego lekarze mówią, że zdrowie seksualne jest fundamentem całego życia mężczyzny, bo erekcja to nie tylko sprawa łóżka, ale sygnał, jak funkcjonuje cały organizm. Świadoma masturbacja, pozbawiona destrukcyjnych technik, staje się więc nie tylko narzędziem poprawy seksu, ale katalizatorem zmian w twoim codziennym życiu. To, co zaczyna się w samotności, owocuje siłą i pewnością w każdej sytuacji. Siódma część to rozprawienie się z błędnymi przekonaniami, które trzymają wielu mężczyzn w miejscu. Najczęstszy mit brzmi: tak robi każdy, więc to normalne. To nieprawda. Owszem, większość facetów używa zbyt mocnego uścisku, masturbuje się w pośpiechu i sięga po pornografię przy każdym zbliżeniu do siebie. Ale to, że coś jest powszechne, nie znaczy, że jest zdrowe. Gdyby każdy codziennie jadł fast foody, czy to oznaczałoby, że to dobra dieta? Twój penis działa podobnie jak reszta ciała, potrzebuje higieny, ruchu i równowagi, a nie destrukcyjnych schematów. Drugi mit to przekonanie. Problemy z erekcją to znak starości. Nie ma sensu walczyć. Wielu mężczyzn po 50 czy 60 godzi się z tym, że tak już musi być. Tymczasem urologowie powtarzają, że w zdecydowanej większości przypadków to nie wiek, ale styl życia i złe nawyki seksualne odpowiadają za słabszą sprawność. Twój penis nie ma wbudowanego zegara, który wyłącza się po 50, to twoje codzienne wybory decydują, jak będzie działał. Trzeci mit dotyczy pornografii. Wielu mężczyzn sądzi, bez niej nie będę miał fantazji, nie poczuję podniecenia. To złudzenie. Porno nie tworzy twoich pragnień, ono tylko je przejmuje i deformuje. Kiedy ograniczysz ekran, na początku możesz czuć pustkę, ale już po kilku tygodniach twoja naturalna wyobraźnia wraca ze zdwojoną siłą. Orgazmy stają się bardziej intensywne, a seks z partnerką przestaje być porównywany do sztucznych scenariuszy z internetu. Te trzy mity wszyscy tak robią. To kwestia wieku i bez porno się nie da, to mentalne kajdany. Dopóki w nie wierzysz, dopóty będziesz powtarzał błędy, które rujnują twojego penisa. Ale gdy je odrzucisz, otwierasz drzwi do prawdziwej zmiany i odzyskania mocy, która wcale nie musi znikać z wiekiem. Ósma część to konkret, co robić zamiast technik, które niszczą twojego penisa. Pierwsza zdrowa metoda to świadomy dotyk.
Zamiast ściskać z całej siły, używaj delikatniejszego chwytu, bardziej zbliżonego do tego, co daje partnerka. Możesz zmieniać nacisk, tempo i kierunek ruchów. Dzięki temu twoje ciało odzyskuje wrażliwość, a penis uczy się reagować na bardziej subtelne sygnały. Początkowo orgazm może przyjść wolniej, ale właśnie o to chodzi, trenujesz kontrolę i cierpliwość. Druga metoda to praca z oddechem i pauzami. Zamiast pędzić do finału, spróbuj zatrzymywać się tuż przed szczytem i oddychać głęboko. Ten prosty nawyk wzmacnia twoją kontrolę nad wytryskiem i daje poczucie, że to ty sterujesz sytuacją, a nie nawyk czy napięcie. Wielu terapeutów seksualnych uważa tę technikę za najważniejsze narzędzie w walce z przedwczesnym wytryskiem. Trzecia metoda to masturbacja bez pornografii. Zamiast patrzeć w ekran, spróbuj użyć wyobraźni albo przypomnieć sobie realne doświadczenia z partnerką. To na początku może wydawać się trudniejsze, ale już po kilku próbach zauważysz, że orgazm jest intensywniejszy, a erekcja stabilniejsza. Mózg odzyskuje naturalną wrażliwość i przestaje być uzależniony od sztucznie podkręcanych bodźców. Te trzy techniki, delikatny dotyk, świadome pauzy i rezygnacja z ekranu, to fundament zdrowej masturbacji. Nie tylko chronią penisa, ale też wzmacniają twoje erekcje i poprawiają życie intymne z partnerką. To właśnie w nich tkwi różnica między praktyką, która rujnuje twoją moc, a taką, która ją odbudowuje. Dziewiąta część to opis pierwszych sygnałów poprawy, które zaczniesz dostrzegać, gdy zastąpisz szkodliwe techniki zdrowymi metodami. Pierwszy sygnał to silniejsze poranne erekcje. Jeśli przez lata były słabe albo całkiem zniknęły, po kilku tygodniach regularnych, świadomych praktyk zaczną wracać. To nie przypadek, to efekt poprawy krążenia w miednicy i odnowienia wrażliwości nerwów. Dla lekarzy to jeden z najlepszych wskaźników, że twoje ciało znów działa tak, jak powinno. Drugi sygnał to większa kontrola nad wytryskiem. Zamiast kończyć w kilka minut, zauważysz, że możesz bawić się rytmem, robić przerwy i utrzymywać wzwód znacznie dłużej. To daje poczucie panowania nad sobą, a w seksie z partnerką zamienia się w ogromną przewagę. Znika strach przed przedwczesnym finałem, a ty czujesz, że możesz decydować o momencie szczytu.
Trzeci sygnał to zmiana w samopoczuciu psychicznym. Po mechanicznej, szybkiej masturbacji przy ekranie często pojawiało się zmęczenie, pustka albo poczucie winy. Po świadomej praktyce jest inaczej, czujesz odprężenie, spokój i lekkość. Hormony stresu spadają, a dopamina i oksytocyna działają naturalnie, co stabilizuje nastrój. Wielu mężczyzn zauważa, że lepiej śpią, mają więcej energii i szybciej regenerują się po wysiłku. Czwarty sygnał to większa satysfakcja w relacji. Partnerka od razu zauważy, że jesteś spokojniejszy, pewniejszy siebie i bardziej obecny. Seks staje się nie tylko dłuższy, ale też bardziej intensywny emocjonalnie, bo nie myślisz już o tym, czy dasz radę, tylko cieszysz się chwilą. To właśnie te pierwsze oznaki pokazują, że twoje ciało reaguje na zmianę. Nie są spektakularne z dnia na dzień, ale krok po kroku budują fundament nowej jakości życia, mocniejszej erekcji, pewności siebie i energii na co dzień. Dziesiąta część to podsumowanie całej drogi. Masturbacja sama w sobie nie jest twoim wrogiem, problem zaczyna się dopiero wtedy, gdy popełniasz trzy błędy: zbyt mocny uścisk, pośpiech i uzależnienie od pornografii. Te techniki wydają się nieszkodliwe, bo tak robi większość facetów, ale w rzeczywistości prowadzą do utraty wrażliwości, problemów z erekcją i spadku pewności siebie. Dobra wiadomość jest taka, że nie jesteś skazany na ten schemat. Kiedy wprowadzisz zdrowe metody, delikatniejszy dotyk, wolniejsze tempo, pracę z oddechem i ograniczenie ekranów, twój penis zacznie odzyskiwać naturalną moc. To proces, który wymaga cierpliwości, ale pierwsze efekty przychodzą szybciej, niż myślisz. Silniejsze poranne erekcje, lepszy sen, więcej energii i satysfakcja w relacji z partnerką to nie są obietnice bez pokrycia, ale realne zmiany, które potwierdzają lekarze i tysiące mężczyzn. Twoje ciało reaguje, kiedy dajesz mu szansę na regenerację. Największym błędem jest myślenie: za późno na zmiany. To nieprawda. Niezależnie, czy masz 30, 50 czy 70 lat, możesz odbudować swoją sprawność, jeśli wyrzucisz ze swojego życia destrukcyjne nawyki. Penis jest jak każdy inny mięsień i układ potrzebuje właściwego treningu, by działać dobrze. Ty masz wybór: kontynuować schemat, który niszczy twoją moc, albo już dziś zacząć budować siłę i kontrolę. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann abonniere gerne den Kanal und sag mir in den Kommentaren, was du ab heute anders machst.